Zaczynam nowy projekt. Będę budował formownicę. Mam już materiał trochę pocięty, zaczynam spawać. I tak, mam już wieżyczkę przyłapaną. Dałem odkosy już połapane, belka już jest spawana. Jakąś taką miałem starą, wykorzystam. Nie będę robił nowej. Tak to na razie wygląda. Dalsze efekty będziemy nagrywać. Dobra, biorę się dalej, spawam. Działam dalej z formownicą. Mam już pierwszą sekcję wstępnie pospawaną. Płużek, dwa ścinacze i ząb. Tu mam regulację w każdej płaszczyźnie i wsuwane, i wsuwane, i wysuwane, i góra, dół. Tylko ten ząb pierwszy będzie na stałe. Chyba że coś będzie nie pasowało, to coś pozmieniam, ale na razie tak będzie. Dobra, biorę się, obspawuję wszystko i robię następne sekcje. Jak widzicie, sekcje mamy już skończone. Jedziemy teraz za... Jedziemy na pole, teraz przymierzymy do rządków, poustawiamy i będziemy dorabiać blachy do formowania. Pierwsza próba. Trzymaj, Adrian, żeby opadł! Siemanko, dzisiaj kończymy formownicę, bo jest okienko pogodowe, trzeba ziemniaki zrobić. Mamy już blachy pospawane w środku. Będę teraz je obracał, wsporniki jakieś porobię i robimy zawiesie do formownicy i będziemy ruszać. Wstępnie mam zawiesie przyłożone.
To będzie tak mniej więcej coś. No wiadomo, muszę pod zawiasy tutaj. To tutaj zrobię na zawiasach toczonych. Damy tutaj śrubę od przechyłu. A tam jeszcze zastanawiam się, czy uszy dociskowe zrobić, czy też śrubę zrobić. Zobaczymy. Dobra, biorę się, działam dalej. Mam już podczepione blachy. Próbujemy wjechać, coś, coś zrobić. No nie jest sucho jeszcze, ale zobaczymy, może coś w ogóle trochę pójdzie. Yy, muszę ją przerobić, jest troszeczkę źle. Muszę przesunąć te zawiasy bliżej końca, żeby jeszcze niżej opadała. Albo do góry unieść, bo blachy są za wysokim względem maszyny. <clears throat> Nic nie robię, tak jakby tylko górę przygłaskują. No i poustawiać na nowo, bo trochę blachy są w innym miejscu, jak, jak maszyna nie jest wycentrowana. Ale to nic, zaraz poprawimy i zobaczymy drugi test. Dzisiaj powinno iść. No i dobra, poprawiłem. Tak wygląda przed. Tak po. To jest dosyć ciężka ziemia, także nie wygładza, jeszcze trzeba by było parę modyfikacji wprowadzić. Tak wygląda. Trzeba jeszcze sto kilo na blachy położyć. Następna próba. Trochę poprawiliśmy blachy z tyłu, dospawaliśmy jeszcze, żeby dłużej było. I takie pół piersi przed puszkami, żeby na lewą stronę i prawą nie narzucało. Zaraz zobaczymy, jak będzie szło. Tak wygląda po poprawieniu. Dospawaliśmy jeszcze winklóweczkę, żeby tutaj robiła rowek na wodę. Zaczyna to nabierać kształtów. No nie będzie idealnie na pewno, bo ziemia jest bardzo mokra, ale jest ładnie zbite. Jest ok. No ale trzydziestka ma co robić. Ale widać różnicę, jak ten rządek wygląda. No tutaj jest powiedzmy, że piętnaście centymetrów, no a tutaj jest koło trzydziestu. Dwa razy większy rządek. Już jest ostatni moment, bo już o, ziemniaczki się przebijają. Akurat już gdzieniegdzie widać, ale jeszcze je zasypiemy, niech jeszcze siedzą.
Jest bardzo dobrze. Jeszcze trochę poprzestawialiśmy, jeszcze lepiej robi. Ale musimy tu coś zrobić, żeby na ten rządek nie nasypywało z powrotem. Zaraz coś wykombinujemy. Stwierdziliśmy, że na razie tak zostanie, że nie będziemy nic dorabiać, bo nie ma za bardzo kiedy nawet. To tylko wizualnie przeszkadza, że narzucone jest trochę. No ale to nic. Ale rządki ładnie wyglądają w porównaniu do sadzarki, to co robiła. Dobra. Bierzemy się za następną robotę. Ten film wam wrzucę już za parę minut, pewnie go zrobię. I biorę się za ruska, będziemy rozpuławiać. Z tego zrobimy drugi film już. Dobra, działamy. A, pamiętajcie dać suba i łapkę w górę i napisać komentarz.